Moi drodzy, ach, ty cholero mała! Żebym do wody nie uciekła. Dopiero były cyrki. Moi drodzy w Stingu, często was pozdrawiam. Tak będzie i tym razem. Przy czym ja tutaj robię taki manewr, że zakładam płotkę na żywca. Chociaż jestem na karpiach, to jednak no, karpie nie biorą, po prostu nie daję już rady psychicznie wytrzymać tego, tego marazmu. Zdjąłem jedną karpiówkę, zarzucam na szczupaka. Nie ma wyjścia. Jakoś trzeba sobie z tym poradzić. Z tym niebraniem. Jakoś uatrakcyjnić sobie te, te chwile, w których, w których nic się nie dzieje. Tum, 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 tum. Zaraz powiem, skąd te dymy na wodzie. Dlaczego i po co i na co. Pięknie. Pięknie, cudownie. Zobaczcie to. Łoż cholera. Dobra, już się. Jak pięknie. No? Jest. Stoi szczupakowa. Może będzie szczupak. Nie wiadomo, nie wiadomo. Nigdy nic nie wiadomo. Moi drodzy, w Stingach was zawsze pozdrawiam, zawsze wszystkich. Staram się, staram się te osoby, które, które pamiętam, o których pamiętam, pozdrowić. Dzisiaj bardzo gorąco pozdrawiam, pozdrawiam człowieka mieszkającego na Wyspach. Łukasz Wdowiak. Piątka dla Ciebie. Pozdrawiam Cię gorąco, pozdrawiam Cię serdecznie. Pozdrawiam, pozdrawiam Cię z całą mocą marfiszową. Ale jeszcze śpiewałem tutaj Dymy na wodzie. Pozdrowienia do Łukasza już poleciały. Gdzie jest ta Wielka Brytania? Eee, no gdzieś tam. Tak, na zachodzie, dobrze, tam, tam. Tam jest Irlandia. Poleciały do Łukasza, a teraz lecą na wschód. Dymy na wodzie. Popatrzcie, zaczynałem dziesięć jedenaście lat temu swoje wygłupy na YouTube, jeśli chodzi o nagrywanie filmów wędkarskich. W tym samym czasie, co ja, rozpoczął publikowanie swoich filmów Człowiek, który tum, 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 turum, tum, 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 tum. Łukasz Żółty. Łukasz Żółty, ja Ciebie bardzo gorąco także pozdrawiam. Popatrzcie, że e, my z Łukaszem jesteśmy tu od samego początku. Jesteśmy tu od samego początku. Ja poszedłem w pisarstwo. Łukasz pum, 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 pum. Łukasz gra na basie. Łukaszu, pozdrawiam Cię gorąco i pamiętaj, jak będziesz nagrywał dymy na wodzie, jak będziesz nagrywał dymy na wodzie, fragment, to to jest dla mnie. Płotka tak chodzi, że aż muszę Wam pokazać, jak ona chodzi. Ona tu cuda wy-, wyprawia. W pewnym momencie to już myślałem <laughs> nawet, że mam branie szczupaka. Co ona tam wy-, wy-, wyczynia, to normalnie cuda na kiju. W końcu się coś zaczęło dziać. No bo to nie karpiówka, tylko żywcówka. O. E. A co to za kin? Może ten szczupak tam siedzi, kurde. A nie wiem, zobaczymy, jeszcze pożyjemy, jeżeli siedzi, to bardzo mały. <laughs> Bardzo mały szczupaczyna. Ale płotka fajnie chodzi, pięknie. Podoba mi się to. Już znowu zanurzyła cały spławik. I wypłynęła. Żywa, zdrowa. Okej. To by było na tyle w dzisiejszym stingu. Mam nadzieję, że się dobrze ubawiliście. Ja siedzę nad wodą, czekam na branie karpia. Trochę się nudzę, dlatego się wygłupiam, bo co mi innego pozostało. Trzymajcie się zdrowo i oby humory wam dopisywały.